W poprzednim odcinku trafiliśmy naprawdę niezły kupon, zarobiliśmy dosyć dużo, także tą zieloną falą lecimy dalej, no i zapraszam Was na kolejne mecze pucharowe. Cześć wszystkim, Seba z tej strony, kolejny odcinek na naszym kanale BETSIDE, a przed nami kolejne mecze pucharowe, bo tym razem chociażby Liga Europy czy Liga Konferencji, którą gramy w Totalbecie, bo gramy tam bez podatku. Jeżeli chodzi właśnie o dzisiejsze kupony, bo będą dwa, to gramy w Totalu, który oferuje grę bez podatków Ako Trójce przy każdym zdarzeniu powyżej kursu jeden trzy, ale ja też nie o tym, bo chodzi mi o dzisiejszą promocję. Gramy w Totalu, bo oferują oni dodatkowy bonus, dodatkowe pieniądze za mecz Lecha Poznań. Cała promocja jest opisana w opisie. Możecie tam wpaść, zobaczyć, przeczytać, zainteresować się. No jeżeli nie macie konta w Totalu, to myślę, że jest warto po co założyć. A teraz przejdźmy do naszych kuponów. Mówiłem o dwóch kuponach, no bo na tyle mam dzisiaj przygotowane. Jednak przedstawię Wam ten pierwszy kupon, to jest kupon główny, na którym najbardziej się skupię, a tamten drugi na końcu Wam go po prostu pokażę i w jednym zdaniu opowiem, dlaczego zdecydowałem się w ogóle na drugi kupon i na takie spotkania. Także zacznijmy sobie, godzina osiemnasta czterdzieści pięć, Olympique Lyon, F C Basel, mecz we Francji, typuję na zwycięstwo gospodarzy po kursie jeden pięćdziesiąt dziewięć. No, Olympique Lyon pokazywało, czy to chociażby w lidze, czy chociażby w tych meczach pucharowych, że potrafią grać e, dobrą piłkę, ofensywną piłkę, że ci mocniejsi przeciwnicy im nie straszni. Olympique Lyon od kiedy można powiedzieć, że uchronił się od spadku, od tak naprawdę wyrzucenia z ligi za problemy finansowe, pokazuje dalej, że jest jedną z tych topowych drużyn w lidze francuskiej. No a w dzisiejszym meczu Ligi Europy trafił im się, można powiedzieć, przeciwnik dalej solidny, ale wydaje mi się, że na papierze to nie są porównywalne zespoły, bo F C Basel, Liga Szwajcarska, no myślę, że Olympique'owi Lyon nie za bardzo podskoczy, dlatego ich zwycięstwo po kursie jeden pięćdziesiąt dziewięć wydaje mi się, że bardzo dobrze e, zaczyna ten kupon. Potem na chwilę sobie przeskoczymy do Ligi Konferencji i mamy Rijeka, Sparta Praga. No i to jest bardzo spotkanie pod względem bukmacherskim, bo jeżeli spojrzymy sobie na kursy, to kursy są bardzo, ale to bardzo wyrównane i niekoniecznie wiem dlaczego, no bo Sparta Praga w Lidze Konferencji radzi sobie naprawdę świetnie, radzi sobie naprawdę dobrze, no wręcz fenomenalnie, no a nie można tego powiedzieć o drużynie gospodarzy, czyli o Rijece. Dlatego kursy bardzo mnie tutaj zastanawiają. Wiadomo, i będę się skłaniać tutaj ku gościom, czyli ku Sparcie. Grają na wyjeździe, więc na pewno gdzieś tam e, może być im ciężej, tak? No bo wiadomo, że kraj, nie ich teren, nie, nie ich boisko, inna temperatura, mniej kibiców, bla, bla, bla. I takie różne, wiecie, inne rzeczy, które mogą wpływać na mecze wyjazdowe. No a jeżeli chodzi o sam typ, no to wiadomo, że tak jak wspominałem, idę w Spartę Pragę. Idę w Spartę Pragę z remisem i over półtorej bramki, kurs jeden sześć. No mi się wydaje, że Sparta Praga to spotkanie powinna w ogóle zdominować, no ale gdyby miała im się na przykład powinąć noga i nie wiem, mecz miałby się zakończyć wynikiem jeden do jednego, no to wiadomo, że e, taki typ nam się po prostu e, zazieleni, no i będziemy sobie lecieć dalej. No i ten kupon, ten główny kupon zamykamy meczem A S Roma Victoria Pilzno. No i wiadomo, że przy takim spotkaniu w co idę? Idę w czyste zwycięstwo gospodarzy, czyli A S Romy. Roma po zmianie trenera wygląda dosyć dobrze, prezentuje się w lidze ok. Wiadomo, że też do Romy przyszedł Ziółkowski z Legii Warszawy, tam też dostaje szansę, dostaje jakieś minuty, także to też miło się ogląda. Nie powiem, że też z tego względu trochę wybrałem to spotkanie, żeby zobaczyć, czy tym razem Ziółkowski może dostanie jakieś minuty w tym spotkaniu Ligi Europy. No bo nie oszukujmy się, przeciwnik nie jest najwyższych lotów, przeciwnik nie jest najlepszy. Chociaż jednak w tych meczach pucharowych potrafią być agresywni, potrafią strzelać bramki i zaskakiwać. No jednak wydaje mi się, że A S Roma ze swoją żelazną defensywą z Ziółkowskim, jeżeli zagra, zaprezentuje się dobrze. Ofensywnie A S Roma też od paru lat zawsze stała, no i w sumie dalej stoi bardzo dobrze, a ich zwycięstwo po kursie jeden trzydzieści sześć zamyka nam tą A K O trójkę. No i to jest ten główny kupon, pierwszy, gramy go za stówę, kurs to jest trzy czterdzieści sześć, gramy bez podatku, więc e, wygrana będzie na czysto trzysta czterdzieści sześć złotych. No a teraz na szybko przejdziemy sobie do tego drugiego kuponu. Także tak, ponownie drugi kupon, bo w poprzednim odcinku też były dwa kupony, tylko tam był, ta, można powiedzieć, nasza, nasz Akos, który wszedł i był e, mniejszy kupon, w którym, do którego też było blisko, ale to nieważne. Poszedłem w drugą A K O trójkę, bo nie potrafiłem się zdecydować, co wybrać do głównego kuponu. Właśnie ten kupon zaczyna, zaczynamy spotkaniem z Ligi Europy, czyli Go Ahead Eagles Aston Villa. Zastanawiałem się, czy nie zagrać po prostu A K O czwórki i nie dodać jeszcze czystego zwycięstwa Aston Villa. Nie grają najgorzej w Premier League, grają na wyjeździe ze średniakiem tak naprawdę z Ligi Holenderskiej, który radzi sobie bardzo średnio. Jeżeli chodzi tutaj o mecze, jeżeli chodzi o mecze pucharowe, no to wygrali na wyjeździe tylko z, Panaty, z Atenami dwa do jednego, a wiadomo, że Aston Villa na papierze no wygląda o wiele, wiele lepiej. To jest zespół, który powinien ich po prostu zmieść z powierzchni ziemi. O, więc poszedłem w ich zwycięstwo po kursie jeden czterdzieści siedem. Potem mamy Fenerbahce Stuttgart i poszedłem tutaj w B T T S. Wydaje mi się, że to jest właśnie takie spotkanie, w którym na spokojnie można spodziewać się bramek z jednej, jak i z drugiej strony. No bo wydaje mi się, że to są dwa takie, wiecie, zespoły e, lekko tutaj strzelają, atakują, faulują, tworzą sytuację. No dużo się powinno dziać i liczę, że e, jedna, jak i druga strona po prostu strzeli bramkę. E, no i to spotkanie zamykamy dosyć ciekawym spotkaniem, bo Nottingham Forest Porto. Wiadomo, że Nottingham Forest zmienił trenera, teraz trenerem jest Sean Dyche, czyli typowa brytyjska piłka cztery cztery dwa, także może to się ciekawie oglądać, ale wiadomo, że Porto jest w formie fenomenalnej, jeżeli chodzi o Ligę Portugalską, jak i puchary. Bardzo wyrównane kursy są na to spotkanie, dlatego ja poszedłem, że Porto strzeli bramkę po kursie jeden trzydzieści dwa. No i to jest ten kupon, tu mamy mniejszy kurs, bo to jest dwa dziewięćdziesiąt jeden, gramy też za pięćdziesiąt złotych, bo to jest taki trochę drugi poboczny kupon do wygrania sto czterdzieści pięć pięćdziesiąt. No i zobaczymy, wiadomo, że ja liczę na ten główny kupon, ale może wejdą obydwa. Gorzej będzie, jak nie wejdzie nic, ale no to przekonamy się już dzisiejszego wieczoru. Także na dzisiaj to by było tyle. Będzie mi miło, jeżeli zostawicie suba na tym kanale, łapkę w górę, komentarz, co wygracie na dzisiejsze spotkania, bo jest ich naprawdę, naprawdę dużo. I myślę, że można znaleźć dużo fajnych, ciekawych, statystycznych rzeczy, albo jakieś typy na zawodników, wiecie, celne strzały, bramki, asysty, faule, żółte kartki, na pewno jest tego multum. No i liczę na was w komentarzach, może coś ciekawego tam znaleźliście. No i wiadomo, że też będzie konkurs, a jeżeli konkurs chodzi, no to trzy najszybsze osoby, które podadzą mi dokładny wynik spotkania Olympique Lyon F C Basel, zgarną po dwadzieścia złotych do bookmachera TOTALbet. To było na tyle, trzymajcie się i cześć!